Trochę minęło czasu od mojej ostatniej recenzji, więc pora to nadrobić. Od ponad trzech tygodni jestem użytkownikiem slidera, który został wykonany przez firmę J M R System. Firma ta produkuje kilka rodzajów sliderów, produkują oni także inne akcesoria filmowe, takie jak steadicamy czy krany kamerowe. Co wyróżnia tą firmę na tle innych producentów jest to, że za nieduże pieniądze dostajemy całkiem przyzwoity i solidny sprzęt. Oczywiście nie jest to półka profesjonalna i ma to pewne wady, o których wspomnę niedługo, ale sprzęt robi swoją robotę tak jak trzeba. Producent daje nam do wyboru dwa rodzaje sliderów. Wersja S L jest oparta na wałkach, a wersja S G jest wersją na szynie. Ja posiadam wersję S G, a dokładniej model S G tysiąc. Model ten ma długość około jednego metra, co daje nam całkiem duży zakres prowadzenia wózka, chociaż wydaje mi się, że jeden metr to trochę za dużo i wersja S G siedemset pięćdziesiąt byłaby bardziej ergonomiczna. Wspomniany slider jest wykonany bardzo solidnie, nie ma tu prawie w ogóle plastiku, cechuje się prostą konstrukcją, dzięki czemu będzie łatwy w naprawie przy ewentualnym uszkodzeniu. Wózek slidera jeździ na profilowanych promieniowo rolkach, co daje nam całkiem przyjemny ruch i niezłą płynność, aczkolwiek trzeba sobie wytrenować ruch tak, aby wózek prowadzić jednolicie, bo mi często zdarza się, że raz czuję lekki opór, a raz większy, co prowadzi do tego, że ciężko utrzymać mi stałą prędkość przejazdu. Wózek posiada pokrętło, które pozwala nam zablokować jazdę. Jeden poważny problem, jaki napotkałem, to luz pomiędzy rolkami a wałkami. Powodowało to, że wózek się chybotał, co często psuło mi ujęcia. Na szczęście po napisaniu maila do producenta szybko dał mi wskazówki, jak to poprawić. Nie udało mi się może całkowicie wyeliminować problemu, ale teraz przynajmniej już mi to nie przeszkadza. Producent oferuje nam także wybór, czy chcemy otwory gwintowane o średnicy jedna czwarta cala czy trzy ósme cala. Ja posiadam otwory trzy ósme cala z tego względu, że jeżeli będę potrzebował otworu jedna czwarta cala, to zastosuję sobie redukcję w postaci przejściówki. W wersji S G otwory statywowe znajdują się po lewej i prawej stronie, a także na środku, co pozwala nam zamontować slider na jednym statywie. Niestety slider nie posiada nóżek, dzięki którym moglibyśmy go postawić na nierównym terenie. Z tym problemem też można sobie poradzić, ale zabiera nam to dodatkowy czas i dodatkowe zasoby. Należałoby jeszcze zwrócić uwagę na to, że jeżeli ma się dość lekki statyw, to może mieć problem ze stabilnym utrzymaniem kamery na wózku, a to dlatego, że w moim przypadku posiadając statyw Bedro K H dwadzieścia pięć wraz ze zgiętą głowicą, powoduje to, że cały slider łącznie ze statywem mi się trzęsie i czasami mam problem z utrzymaniem stabilnego ujęcia. Jeżeli masz stabilizację w obiektywie, to myślę, że nie będzie to jakiś duży problem, lecz jeżeli wygląda to tak jak w moim przypadku, że nie mam stabilizacji w obiektywie, to nawet najmniejszy ruch wpływa na ujęcie, więc warto to sobie wziąć pod uwagę. Przed podsumowaniem chciałbym Wam jeszcze pokazać krótki filmik, gdzie wszystkie ujęcia zostały zrobione na tym właśnie sliderze.
Slider kupiłem za siedemset dwadzieścia pięć złotych łącznie z przesyłką, co na tle innych sliderów jest bardzo przystępną ceną. Trzeba zdać sobie sprawę z tego, że nie jest to sprzęt idealny do każdych warunków, więc trzeba popisać się kreatywnością w przypadku wystąpienia komplikacji. Jeżeli jesteś amatorem lub nawet półprofesjonalistą i szukasz slidera, który nie zrujnuje Twojego budżetu, to myślę, że warto zainteresować się tym produktem. Na dzisiaj to wszystko, dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.